Cześć wszystkim, z tej strony Gosia z bloga greta art studio kropka com. Przychodzę do Was dzisiaj z moimi ostatnimi zakupami. Eee, tyle, że są to zakupy, które już zdążyłam sprawdzić i dlatego do Was przychodzę, żeby Wam e, powiedzieć, czy warto, czy nie warto coś takiego sobie kupić. E, zacznę wpierw od tego, że jest to taki mini zestaw do stemplowania, kolorowania stempli. E, ostatnio zafiksowałam się na, na, na kolorowaniu, e, ponieważ mam bardzo słabe kredki, postanowiłam kupić sobie mm, tusz w kredkach. Te są firmy Derwent. E, kupiłam tylko sześć kolorów podstawowych, z tego względu, że no nie umiem się nimi posługiwać i na początek chciałam zobaczyć, czy w ogóle jest sens kupowania większej ilości kolorów, bo nie, ja nigdy nie kupuję czegoś nad wyraz, jeżeli nie wiem, czy będę w stanie tego używać. Mm, dlatego kupiłam na razie tylko sześć sztuk, e, żeby zobaczyć, czy sobie z nimi poradzę. No na razie nie idzie mi to najlepiej, e, ale może w trakcie pracy, w trakcie zabawy będzie, efekty będą lepsze. Do tego oczywiście kupiłam, e, pędzel wodny. Ten jest akurat, e, średni, średniej grubości. Całkiem fajna sprawa. Można, można sobie kupić. Jeżeli ktoś koloruje i używa do tego tuszu, czy, czy właśnie w kredkach, czy, czy distressa w jakiś sposób, to jest naprawdę fajna sprawa. Kupiłam też sobie papier Stamping Colouring Paper, e, Joya. E, muszę przyznać, że spodziewałam się, że ten papier będzie trochę inny. E, on jest bardzo gładki, mm, ma śliską powierzchnię, e, ale w sumie stemple wychodzą na nim dobrze. Zresztą za chwilę o tym opowiem szerzej. E, jest tutaj dziesięć sztuk, po dwieście pięćdziesiąt gram każdy papier. E, nie są to jakoś strasznie drogie papiery, e, chociaż w sumie no, mogło być tańsze. dziewięć pięćdziesiąt kosztują. E, ale po moich próbach dochodzę do wniosku, że lepszy papier, e, to jest taki papier, em, jakby wizytówkowy. Tutaj pewnie tego nie zobaczycie, bo jest. E, taką ma fakturkę. E, to jest firmy Winston i Newton. To są, to są dopiero drogie papiery, ale szczerze mówiąc wolę, e, wolę kupić takie. E, tutaj jest dwadzieścia, dwadzieścia kawałków papieru. E, one nie są tak duże oczywiście jak, e, tego Joya. E, I to jest sto dziewięćdziesiąt gram, ale według mnie stemple wyglądają na nich zdecydowanie lepiej. E, I bardzo fajnie rozprowadzają się właśnie te kredki na tym. Zresztą za chwilę Wam też o tym powiem szerzej, pokażę. No i na koniec rzecz, która, w której się w zasadzie zakochałam, to są stemple. E, stemple Viva Decor. To są moje trzecie stemple z tej firmy. Mm, I muszę powiedzieć, że według mnie te <laughs> chyba są najlepsze. E, jak je zobaczyłam w sklepie, to stwierdziłam, że ja muszę je mieć, bo są prześliczne, rewelacyjnie wyglądają. I muszę dodać, że też świetnie się odbija. Naprawdę świetnie wyglądają na papierze. Wiadomo, są to zwykłe stemple silikonowe, tak? Ale naprawdę po odbiciu są super. Teraz Wam pokażę. Na tym papierze e, Stamping Colouring Paper odbiłam e, sobie te stemple. Zobaczcie, są prześliczne. Widać naprawdę każdy element. E, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tych stempli. Są rewelacyjne. Z motylków jestem bardzo zadowolona. Są naprawdę świetne. Z kwiatów już trochę mniej. E, może dlatego, że nie do końca wiem, jak je wykorzystać. E, ale tutaj, no poza tym środkowym kwiatem, to tak naprawdę no, niewiele jest do kolorowania i, i te czarne elementy tak mi trochę psują całość. E, z wyjątkiem tych drobnych kwiatków, które tutaj mamy, takich, ponieważ je jak sobie nastemplujemy, o tutaj, o, nastemplujemy na papier, wyglądają naprawdę świetnie i to może być taki element dodatkowy gdzieś na małą kieszonkę, czy e, no nie wiem dokładnie, gdzie można to wcisnąć, ale na pewno będzie to fajny efekt. Próbowałam tymi stemplami też robić embossing na gorąco. Niestety te stemple się do tego nie nadają. Są typowo tylko do, do stemplowania. Mają za dużo elementów, żeby to fajnie wyglądało. Zobaczcie tutaj, te same czarne kwiatki, które tutaj wyglądają naprawdę fajnie, tutaj no efekt praktycznie jest niewidoczny. Kiepsko, po prostu kiepsko to wygląda. I tak samo kwiaty, które tutaj wyglądają naprawdę spoko. Jeżeli ktoś wie, jak je użyć i do czego je użyć, to, to jak najbardziej. Ale tutaj embossing, no No taka czarna plama się robi, no brzydko to wygląda, no, no dla mnie to nie jest fajny efekt. Fakt, ja to robiłam czarnym pudrem. Może gdyby to był czysty, efekt byłby inny, wpierw nastemplować, później tylko żeby się świeciło. Przypuszczam, że byłoby ciekawiej. Nie mam niestety takiego proszku. To jest oczywiście rzecz, którą muszę sobie kupić jak najszybciej. Ale, ale no chwilowo nie mam, no i efekt no, z czarnym jest no, nie za fajny. Natomiast motyle, motyl jest tutaj zrobiony embossingiem na gorąco. Nie wiem, czy to w ogóle będzie tutaj widać, bo ja jak zwykle mam problem ze światłem. Niestety nie bardzo. Ale uwierzcie mi na słowo, to jest embossing na gorąco i te stemple wyglądają naprawdę fajnie. Eee, jeszcze jak się je pokoloruje, myślę, że będzie w ogóle super efekt. Eee, ja sprawdzałam ten papier, jak on się zachowuje przy kolorowaniu tymi kredkami moimi, które, które sobie kupiłam. Eee, no i w sumie powiem Wam, że no taka nie jestem za bardzo zadowolona z tego efektu. Eee, no to jest moje kolorowanie byle jak. Sprawdzałam po prostu tylko, e, jak te kredki się zachowują. No i to rozprowadzenie tego, tego tuszu na tym papierze, no mi średnio pasuje. Nie podoba mi się po prostu i uważam, że ten papier no, będę musiała wykorzystać trochę inaczej niż do, do samego stemplowania, no chyba że to będą czarne elementy. E, nie wiem, zobaczę jeszcze. Fakt faktem, że tutaj jest embossing i może ten efekt taki nie do końca jest właśnie z tego powodu. Eee, będę jeszcze próbowała tych kredek na tym papierze, bo, bo szkoda by było go zużyć po prostu do jakichś innych drobnych elementów. Eee, ale wydaje mi się, że, że jednak ten papier Winstona i Newtona jest do tego lepszy. Zresztą Wam pokażę, bo zrobiłam sobie kilka motylków właśnie na tym papierze. To jest tylko i wyłącznie stempel. I zobaczcie, no papier jest super, gruby, e, bardzo fajnie wyglądają na nim stemple. Tutaj nie ma embossingu za dużo w zasadzie, bo embossing, nie wiem, czy też mi się uda Wam to pokazać, jest tylko na środkowych tutaj krawędziach. O, tutaj może lepiej widać. O, widzicie? Eee, to jest taki puder opalizujący i to daje bardzo fajne efekty. Zrobiłam to tym super narzędziem O, versamarker. Dobra sprawa, do takich właśnie drobnych elementów jest świetny. E, no i tutaj, jak widzicie, używałam też moich kredek i efekt jest super. Naprawdę mi się podoba, mimo że ja nie jestem najlepsza w kolorowaniu, bo ja dopiero zaczynam kolorować. Nigdy jakoś też nie miałam, nigdy mi się nie udawało jakoś rewelacyjnie czegokolwiek pokolorować. Zawsze miałam z tym problem. No ale trzeba próbować czegoś nowego, dlatego no, ja tutaj siedzę i kombinuję. No ale kredki super się przy takich elementach sprawdzają. Stemple są po prostu, zakochałam się w nich, no są po prostu rewelacyjne. Serdecznie Wam je polecam, bo naprawdę są świetne. Te elementy tutaj napisane, no to bomba wygląda. No dla mnie jak najlepiej. Tutaj pomalowałam dookoła złotym mazakiem i, i też efekt jest całkiem ciekawy. E, najmniej chyba zadowolona z tych stempli jestem, jeżeli chodzi o te motylki. Czy wygląda to całkiem, całkiem dobrze, no aczkolwiek chyba jednak <laughs> wolę takie bardziej otwarte motyle. E, w zasadzie właśnie te stemple kupiłam, tutaj są dwa takie zwrócone boczkiem. W zasadzie właśnie kupiłam te stemple e, dla tych motyli, właśnie żeby móc je sobie tak powycinać i, i do, dokładać sobie do swoich prac. E, I to był bardzo dobry zakup. Te stemple nie są drogie, bo one kosztują, zaraz Wam powiem, siedemnaście dziewięćdziesiąt. I naprawdę je polecam, bo uważam, że, że, że się przydadzą. Jeżeli ktoś z Was lubi motyle i lubi takie efekty, to kupujcie, koniecznie kupujcie. Co do tego papieru, no to już jak Wam tam się będzie chciało. Jeżeli chcecie wypróbować, to, to, to zachęcam, aczkolwiek, tak jak mówię, no dla mnie ten papier nie do końca jest fajny. Co do kredek, do takich elementów jak tutaj, wydaje mi się, że spoko. Nie wiem za bardzo, jak to będzie przy kolorowaniu jakichś laleczek. No bo mówię, no ja nie umiem jeszcze tego kolorować, nie umiem tego za bardzo używać, więc no może być ciężko, ale no filmików w tym temacie na YouTube jest mnóstwo i na pewno znajdziecie sobie instrukcję krok po kroku, jak to zrobić. Ja zresztą tego używam i, i staram się próbować. Eee, I to by chyba było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o te moje zakupy. Eee, nie były one zbyt duże, aczkolwiek nie o to mi chodziło. Chciałam po prostu sobie popróbować kilku rzeczy. Eee, także na razie będę kończyć. Jeszcze raz polecam Wam te stemple Viva Decor.
Eee, w sklepiku na strychu, który uwielbiam, kocham ponad życie. Praktycznie wszystko, co mam u siebie, stamtąd pochodzi. No prawie wszystko, no umówmy się, że no nie, nie wszystko, wszystko. E, ale wszystkie takie najważniejsze rzeczy, których używam, stamtąd są. Uwielbiam ten sklep i znajduję z nim zawsze wszystko to, co mi jest potrzebne. E, także też polecam sklep. E, no i to chyba by było na tyle. Żegnam się z Wami, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.